Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Tarot i Magia, tak? Bo tarot no, jest wpisany w moje życie. <laughs> Myślę, że w wasze też, skoro oglądacie energetyki i magia jest w życiu każdego z nas, tylko nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, tak? Magia życia, magia codzienności, magia dobrych zbiegów okoliczności i różne inne historie. Czyli witam Was w krainie tarota i magii i pamiętajcie, że magia jest w każdym z nas, bez względu w to, czy w magię wierzymy, czy nie wierzymy, i poprzez chociażby pozytywne myślenie możemy różne rzeczy magicznie do swojego życia przyciągnąć, tak? Tylko ważne jest, żeby sobie nie pozwolić podciąć skrzydeł albo zaśmiecić umysłu. Dobra, słuchajcie, teraz tak, jakie historie? Historie oczywiście astrologiczne. Jutro mamy jedenastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli mamy tak jedynkę z miesiąca i jedenastkę, czyli wysokie wibracje z dnia, no i siódemkę mamy z roku, czyli całość nam daje, co nam daje jedynkę. Czyli teoretycznie można powiedzieć, no słuchajcie, bardzo dobra energetyka. No i myślę, że dobra będzie, aczkolwiek będzie dość taka, nie wiem jak, jak, jakiego dobrego słowa użyć, dynamiczna, zaskakująca. Może jeszcze niekoniecznie dziś, ale zaraz powiem, o co chodzi. Otóż, kochani, w nocy o pierwszej pięćdziesiąt Pluton wychodzi z retrogradacji, czyli z ruchu wstecznego i idzie do przodu. I teraz tak, ci, co nie mają nic na sumieniu, no to myślę, że zrobi rewolucję, przyspieszy z wieloma rzeczami, jest takie wow, wow do przodu. Natomiast myślę, że to będzie niestety widoczne w konfliktach światowych, jak również w tym, co się dzieje w Polsce. Spowoduje, że różnego rodzaju informacje, które gdzieś były zatajone na przykład, czy ktoś o czymś nie chciał mówić, nagle, nagle to wszystko ujrzy światło dzienne. Być może już to, ten Pluton wchodzący w normalny ruch do przodu, być może już spowodował to, co się dzieje w armii polskiej, w Wojsku Polskim, że dwóch generałów złożyło dymisję, tak? To też jak gdyby nieprzewidziane sytuacje, szczególnie w momencie, kiedy na dwóch arenach świata toczy się wojna, no to bo tak możemy, możemy nazwać, tak? Chodzi mi o Izrael i chodzi mi o Ukrainę, więc możemy śmiało nazwać to wojną, więc być może już to działanie Plutona. Natomiast myślę, że teraz więcej faktów będzie wychodziło i więcej brudu spod dywanu czy trupów z szafy. Na sto procent, jestem przekonana. A jedynka jutrzejsza jeszcze to spotęguje. Natomiast kto ma czyste sumienie, postępuje zgodnie z literą prawa, to jego życie yy, pójdzie do przodu. Bo też musimy wiedzieć, że jeżeli chodzi o aspekty planet, może kiedyś zrobię większy taki wykład. Oczywiście ja astrologiem kiedyś byłam dobrym, teraz jestem mniej dobrym, bo, bo, nie, bo bardziej siedzę w tarocie niż w astrologii, ale wiele lat się uczyłam astrologii. I też nie każdy z nas wie, że te aspekty działają bardzo indywidualnie. I tak jak jest na przykład z horoskopem e, najlepszego złodzieja w swoim fachu e, i horoskopem najlepszego policjanta w swoim fachu, te horoskopy mogą być takie same, mogą mieć podobne aspekty planet, tylko poprzez wolną wolę poszli albo w tą stronę, albo w tą. Czyli na przykład jutro i nie tylko jutro, jeżeli w jakiś sposób jesteśmy, nie wiem, nieuczciwi, to te oszustwa mogą wychodzić. Więc trzeba sobie zadać pytanie, czy jesteśmy uczciwi, czy nie jesteśmy uczciwi i raczej postępować z, głównie z, z literą prawa, a jak nie możemy, to przynajmniej gdzieś w głowie sobie tak to poukładać, żeby było zgodnie z naszym sumieniem. E, dobrze. To było z numerologii, jeszcze z dobrych rzeczy, z dobrych, to już dobrych, wieczór raczej uroczy, siedemnasta zero pięć, Księżyc w trygonie do Jowisza, czyli tak jak no, Neptun może różne rzeczy spod ziemi wyłonić, tak wieczór może być uroczy, pełen, pełen niespodzianek i dobrych rzeczy. Ja, kochani, zanim wyciągnę karty, może tak, pogłosujcie, czy Ciro, czy wróżkowy, dobrze, pogłosujcie, bo mam jeden i drugi, a dzisiaj zrobię też energetykę na czwartek i będziemy z innych wybierać. Ale tak, chciałabym za wsparcie kanału podziękować i zaraz powiem komu, bo nie było energetyki, ja już wcześniej, wcześniej ktoś wsparł kanał, dwie osoby. Już, kochani, momencik. Teraz tak, historia. Dobrze, i na pewno tak, na pewno pani Anna, Anna Och, tak powiem, Anna Och, panna Anna Och, dziękuję za wsparcie kanału i dla pani pierwsza piękna karta, pamiętaj, kim jesteś. Archanioł Michał mówi, jesteś dzieckiem Boga, pełnym mocy, miłości i twórczej energii, jesteś bardzo kochany. I jeszcze jedna pani, jeszcze jedna pani, chyba pierwszy raz mamy możliwość poznania się, pani Jolanta N.
I pani też z całego serca dziękuję i dla pani karta oczyszczania czakr, czyli potrzebne oczyszczenie czakr, nie musi być z moim udziałem, być może właśnie trzeba prosić Archanioła Metatrona, który mówi do pani tak: zawołaj mnie, jeśli chcesz oczyścić i otworzyć czakry za pomocą świętych geometrycznych kształtów. I proszę Państwa, jeszcze karta urodzinowa dla Adama N. Adam, wszystkiego najlepszego ode mnie i Kuby, nasz towarzyszu kiedyjskich podróży. Wszystkiego najlepszego, niech ten rok będzie dla Ciebie jednym z najpiękniejszych i żebyś Ty w tym roku był odważny. No i co Ci wyszło? Oczyszczanie czakr, czyli trzeba oczyścić, myślę, że nie tylko czakry, ale również i umysł z blokujących myśli, a Archanioł Metatron mówi do Ciebie: zawołaj mnie, jeśli chcesz oczyścić i otworzyć czakry za pomocą świętych geometrycznych kształtów. Jeżeli ktoś z będących na czacie na żywo ma jutro urodziny, to proszę się uaktywnić, chętnie wyciągnę kartę, a ja zobaczę, kto wygrał. Wygrał Cirro, bo jest wróżkowy Marzena S, później dwadzieścia jeden Iwona, Cirro i Mateusz C też Cirro, czyli Cirro wygrał, tak? Czyli Cirro, ja miałam go do szuflady schować, żeby mi się tu nie zalał, bo tutaj jeden kubek z herbatą, drugi u mnie już Boże Narodzenie. Jak się z Kubą zobaczę, będzie w domu, to poproszę rozświetl mi na oknach światełka, bo już mam zapotrzebowanie i czekam na deszcz albo śnieg, bo uwielbiam jak ciemno, światełka się świecą, ciepła herbata, nie mam wam jak pokazać, bo się by rozlała, herbata z imbirem, cynamonem, różą. Pozdrowienia dla Agnieszki M, od której konfiturę różaną dostałam. I cytryną oczywiście, i pomarańczą, i jestem jak w niebie, brakuje mi deszczu i, albo śniegu i światełek, tak? A tak to jestem zadowolona bardzo. Dobrze. Na środę najpierw, na środę najpierw i słuchajcie, od kogo zaczynamy? Od Panny, a jeżeli będziecie mieli jeszcze trochę czasu, to po, będzie następny filmik, gdzie będę wyciągała karty na czwartek, będzie można zagłosować na kartę, ale powiem kiedy. Dobrze, co dla Panny? Dla Panny same karty wyleciały, czyli dla Panny pałac denarów, czyli co będzie ważne, sprawy związane z domem, bardziej bym powiedziała domem, mieszkaniem, domem, mieszkaniem i kwestia być może przemyślenia jakichś inwestycji, tak? Czyli tak jak gdyby myślcie, jak możecie ulepszyć swoje domostwo, a może ktoś myśli o jakimś zakupie inwestycyjnym, to też dobra karta. Co dla wagi na środę? Dla wagi karta mag.
Bo karta mag, bardzo silna karta, mówiąca o tym, żeby działać. Przy magu jest karta działam, biorę sprawy w swoje ręce, czy umiem, czy nie umiem, idę do przodu. Kochani, pamiętajcie o polubieniach, bo ogląda mnie prawie sto pięćdziesiąt osób, polubień czterdzieści siedem. Co dla skorpiona? Dla skorpiona królowa buław, czyli skorpiony powinny zadbać, kobiety o swoją kobiecość, mężczyźni o swoją męskość i generalnie o seksualność. Powinniście jutro zadbać o siebie i zadbać o siebie nie tylko, że wezmę leki, nie wiem, się wyśpię, ale zadbać również pięknie wyglądać, żeby oczarować wszystkich wokół siebie. Przy królowej buław również może się um, uaktywnić takie trochę rządzicielstwo. Ja rządzę, ja jestem panią swojego życia albo panem, więc, więc tak może być. Co dla strzelca? Dla strzelca przedsiębiorczy król denarów, bardzo lubię króla denarów, mówi on, że strzelce powinny jutro mądrze, czy naprawdę, czy w głowie, swoimi finansami zarządzać, tak? Gdybyście chciały kupić coś, co miałoby Wam służyć na wiele lat, to też jest to dobra karta. Gdybyście nie wiedziały, jak pokierować swoim życiem zawodowo-finansowym, to rozmawiać z jakimś mężczyzną, raczej starszym. Co dla koziorożca? Karta świat. Karta świat, bardzo, bardzo dobra karta, mówiąca koziorożcu nie siedź w domu, tylko otwieraj się na świat, na nowe miejsca, na nowe doznania, na nowych ludzi. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś załatwić coś z podróżami, to też super karta. Dla niektórych koziorożców może też warto pouczyć się języków obcych. Co dla wodnika? Dla wodnika karta rydwan, czyli pierwsza aktywna karta w tarocie, czyli wodniki, czy Wam się chce tyłeczek ruszyć, czy nie, bądźcie jak najbardziej aktywne. Pracujcie nad komunikacją, żeby być dobrze poinformowanymi i bądźcie cały czas zajęte. Wszystko, co jest związane z podróżami, przemieszczaniem, rozmawianiem przez telefon, pisaniem maili Wam sprzyja i wyjścia na zewnątrz. Natomiast ryby troszeczkę um, z mniejszą energią. Jedne mogą czuć mniejszą energię, drugie na przykład mogą czuć taką konieczność zwolnienia tempa i takiego, bym powiedziała, zadbania o siebie, świętego spokoju, wyłączenia, nie wiem, internetu, telefonów, dzwonka w domu, domofonu i tak jakby pobyć, pobyć w ciszy, bez zbędnych bodźców, żeby się zregenerować, żeby mieć jasność umysłu, tak? To ja tak u Was to czuję. Co dla barana? Dla barana dziesiątka mieczy, czyli uważać na różnego rodzaju ciosy, a raczej z zewnątrz. Nie muszą być to ciosy fizyczne, mogą być to w, ciosy na przykład w postaci mieczy słów krytycznych czy innych rzeczy, czy jakieś działania ogólne w pewien sposób Was blokujące, czyli hasło dla Was na jutro: ochraniać się i zwrócić uwagę też na kręgosłup, zadbać o kręgosłup. Co dla byka? Dla byka rycerz buław. Rycerz buław jest dynamiczny, czyli i byki będą jutro dymnam, dynamiczne, aczkolwiek mogą szybciej działać niż myśleć. Jest to też karta męska, więc sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta cierpliwości. Ta karta mówi, bliźnięta, idziecie w dobrym kierunku, doglądajcie tego, co robicie i nie denerwujcie się, że niektóre rzeczy e, idą zbyt wolno. Teraz pracujecie na swoją przyszłość. Co dla raka? Dla raka pałac buław, czyli dużo emocji w domu, raczej w domu swoim. Uważać, żeby się z nikim się nie pokłócić, uważać, żeby ktoś nie chciał wam zarządzać w waszym domu. Co dla lwa? Dla lwa ósemka denarów, bardzo dobra karta, karta związana z pracowitością i możliwością nadgonienia różnych zaległych spraw i takiego nadgonienia, że tak się w tą pracę zakręcicie, że nawet nie zobaczycie, jak czas minął, tak? I tak wychodzi z kart. Kochani, to wszystko na ten moment. Za chwilę energetyka na czwartek. Zapraszam za chwilę, jeżeli ktoś ma czas. Czy dwadzieścia jeden Iwona siedemdziesiąt to kiedyś miała inny nick? Jestem ciekawa. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, czy zmieniony nick. Czy, czy, za, czy zawsze pani dwadzieścia jeden Iwona była panią dwadzieścia jeden Iwona, czy miała inny nick? Bardzo proszę odpowiedzieć, jestem bardzo ciekawa. E, tak, e, czyli tak, że zmieniony nick, rozumiem, tak? Czyli rozumiem, że zmieniony nick. Dobrze. E, pozdrawiam Was serdecznie. Za chwilę energetyka na czwartek, więc jeżeli ktoś ma jeszcze chwilkę, to z całego serca zapraszam. Buziaki, pa kochani.